Witam serdecznie, moi mili, z tej strony Dawid z kanału Prowadzi mnie Bóg. Moi drodzy, tytuł dzisiejszego odcinka brzmi: na kim koncentrujesz swoje myśli? Jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ to, o czym myślimy, mówi się, że przyciągamy, ale to, o czym myślimy, to wprawia nas w zależności od tego właśnie, o czym myślimy. Dobry nastrój bądź zły nastrój, negatywne samopoczucie bądź pozytywne. Myśli są bardzo ważne. A wiadomo, że nasze myśli wychodzą z serca. Dlatego jest bardzo ważne to, co mamy tutaj. I na kim koncentrujesz swoje myśli? Jest to bardzo ważne, aby zacznijmy od początku. Nawyk, moi drodzy, aby koncentracja naszych myśli zawsze opierała się na naszym Panu, na kimś, kto pomoże nam wyjść ze wszystkiego. Może nas pocieszyć, kiedy jesteśmy, kiedy jesteśmy utrapieni czymś, kiedy jesteśmy zasmuceni czymś, kiedy czujemy jakiś lęk, on nas może podnieść na duchu, może nam dodać odwagi, może nam zabrać z serca to, co nam tak ciąży, jest to coś złego, jakaś zła myśl. I chodzi o to właśnie, żeby nauczyć się spolegać i koncentrować myśli na naszym Panu, żeby wyrobić w sobie taką postawę. A wyrabianie postawy, moi drodzy, to jest nic innego jak stworzenie nawyku. Nawyk jest, nawyk jest niczym innym jak codziennym powtarzaniem pewnych czynności. Zależy, co kto z nas praktykuje. Jeżeli ktoś chce nauczyć się grać na gitarze, kupuje gitarę i oby to nie był słomiany zapał, tylko że jak kupi sobie tą gitarę, niech na początku zacznie grać dziesięć minut, piętnaście, pół godziny, coraz więcej, jak już będzie trwał w tym, to żeby się umacniał, aby ten nawyk utrwalał się w nim, to będzie grał dłużej. Godzinę, dwie, trzy, zależy, może chce grać zawodowo, to będzie grał jeszcze więcej. Dlatego też chodzi, żeby wyrobić sobie nawyk spolegania na naszym Panu, koncentracji myśli na naszym Panu, czyli oddanie Mu naszego serca w każdej chwili, w każdej sytuacji, moi drodzy. Chodzi o postawę. Chodzi właśnie, żeby wyrobić sobie postawę. Czy czujemy się zagrożeni, czujemy jakiś strach, wewnętrzny niepokój, czy jakieś negatywne uczucia typu, dalej, negatywne uczucia typu gniew, zawiść, nienawiść, zazdrość. To wszystko wchodzi z naszego serca też. Dla, dla, dlatego też chodzi o to, żeby wyrobić sobie nawyk spolegania na naszym Panu, aby za każdym razem, kiedy Nadejdzie nas właśnie taka krytyczna myśl, będziemy w tym krytycznym punkcie, aby się zatrzymać, zwolnić, zwrócić się do naszego Pana, powiedzieć Mu: Panie Jezu, proszę, ja w tej chwili czuję, że złość pochłania moje serce, ponieważ ktoś mi na przykład zaszkodził, ktoś mi oczernił, obmówił, to doszło do mnie, czuję się z tym źle i miałbym ochotę wykrzyczeć temu komuś, co myślę w twarz po prostu, nie żeby mu zrobić jeszcze obciach przy innych, powiedzieć szczerze, co oni myślą, ale czasami lepiej się właśnie zatrzymać i ugryźć w język. I cho- właśnie chodzi o to, żeby wyrobić sobie taki nawyk powrotu do myśli, do naszego Pana. Spolegać, koncentrować swoje myśli na Nim. Skupić się na Nim. Powiedzieć: Boże, zabierz ode mnie ten gniew, tą złość, bo wiem, że gniew jest czymś niesłusznym w oczach Twoich. Dlatego też proszę, zabierz ode mnie ten gniew. Czy jakiś strach, jeżeli się czujemy wystraszeni czymś, zlęknie, zlęk, zlęknieni czymś. Jakiekolwiek negatywne uczucia, które miotają nas naszym sercem. W tej chwili zwalniamy, zamykamy oczy, koncentrujemy nasze myśli na naszym Panu. Panie, prowadź, prowadź. To może być nawet jakąś taką krótką formą modlitwy, takim właśnie zatrzymaniem się i powiedzeniem kilku właściwych słów skierowanych do naszego Boga, aby pomógł, że prosimy Go o to i dziękujemy Mu. Jest to bardzo ważna postawa, moi mili, zwłaszcza kiedy naprawdę w tych czasach szatan jak lew, jak lew ryczący chodzi i rozgląda się tylko, kogo mógłby pożreć wręcz. Czyli będzie atakował każdego z nas. Będzie atakował każdego z nas każdego dnia. Dlatego jest to zajęcie codzienne. Dlatego niech nawykiem się stanie, naszym nawykiem niech się stanie ta koncentracja myśli na naszym Panu, na naszym Bogu. Czy czujemy się negatywnie, źle? Zależy, jakie uczucia miotają nami, władają naszym sercem. To prze- przedstawiamy tą sprawę Panu i On łagodzi ten ból. I On zabiera ten ból. To jest piękna właśnie też taka nić porozumienia z naszym Panem. Nić porozumienia z naszym Panem, aby w tym krytycznym punkcie właśnie. Ja wiem, że to się może być, być może mówi się to łatwo, ale ja sam praktykuję to. Ja nie dość, że mówię wam, dzielę się z wami tym, to jeszcze sam praktykuję to. I nie jest to takie proste. Czasami się to udaje, a czasami nie. A chodzi o to, abyśmy na tej drodze, dopóki jeszcze tu jesteśmy, trwamy, dopóki nie nadejdzie ten czas, pochwycenia, czas wyprowadzenia ludu Bożego stąd, czy czas wielkiego ucisku i tych ludzi, którzy będą tu na czas wielkiego ucisku. To my mamy trwać w naszym Panu i mamy się udoskonalać, upo- upodabniać się charakterem do naszego Pana, do Jezusa Chryst- Chrystusa, do Niego. I takie postrzeganie sprawy właśnie, tej koncentracji myśli na naszym Panu w chwili krytycznej, w chwili niepokoju czy lęku, może nam dać bardzo dużo, moi drodzy, bardzo dużo. Wyrobi w nas ten nawyk i będziemy przychodzili do naszego Pana za każdym razem, kiedy będziemy potrzebowali tego, a On nas będzie umacniał w tym. Jestem pewny, że będziemy już później coraz mniej odczuwali te walki, bo będziemy już zwycięsko nastawieni wręcz, bo będziemy tak zżyci z naszym Panem, że kiedy nastanie ta chwila, być może próby, to poradzimy sobie z tą próbą doskonale. Doskonale. Dlatego jest to nawyk, który powinniśmy pielęgnować sobie każdego dnia, bo jestem pewny, że każdego dnia każdy z nas ma w życiu sytuacje, które wymagają tego, aby właśnie się zatrzymać, zwolnić i skoncentrować nasze myśli na naszym Panu. I żeby w tej postawie trwać. To się tak samo tyczy, moi drodzy, dobrych myśli jak najbardziej. Jeżeli czujemy jakąś radość, pokój, szczęście odczuwamy, kiedy Bóg wypełnia nasze serce radością, też zatrzymać się, Boże, jak ja Ci dziękuję, dziękuję Ci za ten dzień, dziękuję Ci za, naprawdę za tą radość, którą mi dajesz. Okażmy Mu wdzięczność, jak najbardziej. Mówiliśmy o tym niejednokrotnie już. Wyrabiajmy w sobie ten nawyk, że kiedy poczujemy takie, już później, czym będziemy dłużej w tym trwać, to już zaczniemy dostrzegać te sytuacje, które są naprawdę dla nas niebezpieczne, czyli właśnie tego jakiegoś kryzysu, jakiejś takiej złości czy strachu, lęku. Będziemy już świadomi tego, już automatycznie zamkniemy oczy, będziemy się modlić w duchu i będziemy mówili: Boże, ra, ra, ratuj nas. Nie, że będziemy sami się z tym mierzyć, bo nie tędy droga. Sami to możemy wpaść w dół i nie wyjść z niego. Dlatego też mamy od, od tego naszego Boga, który jest naszym Bogiem, który jest naszym Ojcem, a my Jego dzieci. I jestem pewny, że ten, kto ma dzieci, jest ojcem, to chciałby, aby jego dziecko, jego syn czy jego córka w ramach, albo przepraszam, chwili kryzysu takiego, trudnych chwil, też lęku, czy czegokolwiek, ten rodzic chciałby, aby to dziecko do niego przyszło. To też jakby zacieśnia relacje między Córką a ojcem, bądź synem a ojcem. I takie re- relacje można mieć między nami a Bogiem. I o to chodzi. I czego życzę, moi drodzy, wam i sobie. Dziękuję, jeśli wytrwałeś do końca. Mam nadzieję, że udało mi się to w sposób prosty przekazać, bo jest to naprawdę bardzo istotny, bardzo ważny temat. Naprawdę niekiedy, kiedy takie tematy mogłyby się wydawać błahe, to one wcale takie nie są, a przeciwnie, są bardzo, bardzo istotne i wymagają też nie lada pracy. A tak jak z czasem stajemy się coraz lepsi w grze na gitarze, to tak samo będziemy się stawali coraz lepsi w odporach mm, atakom złego, co nas jeszcze bardziej tylko zbliży do naszego Boga, co sprawi, że jeszcze bardziej będziemy się upodabniali do Niego charakterem, do naszego Zbawiciela. Jeszcze raz, czego życzę, moi drodzy, Wam i sobie. Dziękuję. Jeśli wytrwałeś do końca i uważasz, że jakoś pomógł Ci ten dzisiejszy odcinek, to jak najbardziej podziel się tym z kimś. Zostaw proszę łapkę w górę, komentarz dla zasięgu i przede wszystkim, jak mogę prosić, to subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze nie robisz tego. Przekazujmy sobie pewne informacje, pewne nowiny. Dalej umacniajmy się w wierze, moi drodzy, każdego dnia. Niech to też nawykiem naszym się stanie, ponieważ dzień powrotu naszego Pana jest już naprawdę coraz to blisko. Coraz to blisko i jakkolwiek by was nie straszyli wojnami, chociaż sam niejednokrotnie o tym mówię, ale nie po to, żeby straszyć, ale zresztą ten, kto na drodze z naszym Panem jest, to wie, że to musi się stać. To się musi, musi stać. My jesteśmy po prostu o tym poinformowani, że to się stanie, że to będzie się działo, że mamy zaufanie w naszym Panu. I właśnie znowu pojawia się być może u niektórych lęk <laughs> i znowu potrzebujemy naszego Boga. Kogo potrzebujemy? Nie człowieka. Nie na człowieku spolegamy, nie w człowieku pokładamy nadzieję. W Bogu naszym, w Bogu, moi drodzy. Tylko i wyłącznie w naszym Bogu. Ani w swojej sile, ani w człowieku. Dziękuję jeszcze raz za to, że, wy, że wytrwałeś, wytrwałaś. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, błogosławię Ci w imieniu naszego ukochanego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć.